Witajcie widzowie, z tej strony Napoljan, a dziś moim gościem jest legenda Pogoni Szczecin, czyli pan Radosław Majdan. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dziękuję, że pan przyjął zaproszenie do tej rozmowy.
Wiesz co, bardzo mi miło. Ja bardzo wspieram takie inicjatywy jak twoja, że młodzi ludzie zajmują się taką dziennikarską pracą, rozmawiając o futbolu, także dla nas już, tym bardziej dla mnie, kiedy już swoją karierę skończyłem dość dawno, zawsze miło jest porozmawiać sobie o piłce nożnej, tym bardziej z młodym człowiekiem, który, jak to się mówi, startuje w pracy dziennikarskiej. No, mam nadzieję, że twoja kariera w tym kierunku będzie się rozwijała i kiedyś będę mógł się pochwalić, że przeprowadziłeś ze mną wywiad, czego ci bardzo życzę.
O, dziękuję bardzo, jest mi bardzo miło, że pan może być moim gościem i zachęcam was widzowie do subskrypcji na kanale, bo bardzo chciałbym dobić 5000 widzów i zostawienia łapki w górę pod tym wywiadem. No to zaczynamy.
Zaczynamy.
Większość chłopców marzy, aby zostać napastnikiem i strzelać bramki. Pan jednak zdecydował się na bycie bramkarzem. Dlaczego obrał pan taką decyzję?
Wiesz co, trudno mi powiedzieć, dlaczego tak było, natomiast ja pamiętam, że od zawsze chciałem być bramkarzem i na początku całkiem nieźle szło mi w ataku, strzelałem bramki, nawet w takiej drużynie osiedlowej byłem napastnikiem, ale później zamieniłem się z moim bramkarzem, oddając mu opaskę kapitana, a on oddał mi pozycję, więc tak to się zaczęło. A później chyba już tak utwierdzałem się w tym i to jako młody chłopak, bo miałem wtedy, nie wiem, 11, 12 lat, byłem uczniem szkoły podstawowej, że tak jakby czuł się, że to nawet nieźle mi wychodzi, bo moi koledzy mnie chwalili, bo starsi moi kumple, z którymi każdy z nas dzieci chciał grać w drużynie, to oni tylko mnie brali właśnie na bramkę, więc to były takie moje początki. Zawsze zwracałem uwagę na bramkarzy, bardzo mi się ta pozycja podobała, zawsze, zawsze, zawsze jakoś mnie ekscytowała. I to jest taka jedna z takich sytuacji, które trudno wytłumaczyć, dlaczego młody chłopak, dlaczego młody człowiek nagle interesuje się właśnie pozycją, nie wiem, napastnika, obrońcy, czy właśnie tak jak w moim przypadku bramkarza, ale tak było, była to moja decyzja, nikt mnie do tego nie namawiał. Nagle nawet pamiętam, jak kiedyś tata się mnie pytał, słuchaj, mówi, naprawdę chcesz być bramkarzem? Przecież to jest tak odpowiedzialna decyzja, że błędy bramkarza kosztują bardzo dużo, że jest duża presja i tak dalej, ale mówiłem tak, tak, bardzo chcę być bramkarzem i zawsze o tym marzyłem i jak wybieraliśmy drużyny na podwórku, to zawsze ja podnosiłem rękę, że chcę stawać w bramce, a to nie było takie oczywiste, bo kiedyś wszyscy chcieli grać w ataku.
Ktoś zauważył pana talent, czy raczej nie?
Tak, wiesz co, później jak występowałem w takim turnieju szkolnym szkół podstawowych w Szczecinie jako uczeń szkoły 43, zauważył mnie ówczesny trener drużyny trampkarzy, niestety już nieżyjący Włodzimierz Obst, i on zaproponował właśnie po tym turnieju, kiedy chodził właśnie i oglądał sobie różne mecze, bo ideą tego turnieju było to, żeby jak to się mówi, zaproponować tym najbardziej utalentowanym uczniom innych szkół właśnie grę w szczecińskiej Pogoni, a już tym takim najlepszym nawet przeniesienie się do klasy sportowej. I w moim przypadku właśnie tak było, że na tym turnieju szkolnym trener zaproponował mi, czy chcę przyjść na trening Pogoni. Ja oczywiście z dużą radością przyjąłem to zaproszenie, a już po paru dniach zagrałem pierwszy mecz z Chemikiem Police. To jest w ogóle mój debiut jako trampkarz Pogoni. Było to tak dawno, że nawet nie pamiętam, ile miałem lat, ale następstwem tego, że po roku czasu przeniosłem się już do sportowej szkoły, gdzie wszyscy moi koledzy z drużyny byliśmy w jednej klasie, w jednej szkole. Ktoś do mnie zadzwonił, więc już...
Ja rozumiem, dobra.
Tak, więc tak się stało, że później to napędziło, mam wrażenie, tą całą moją karierę, z której sobie nawet wtedy nie zdawałem sprawy, no bo treningi mieliśmy codziennie, byliśmy pod tak jakby nadzorem naszego trenera, który był naszym wychowawcą i ja myślę, że to jest w ogóle świetna inicjatywa, żeby właśnie kluby sportowe miały takie swoje sportowe klasy już od szkoły podstawowej, bo my się też bardzo mocno integrowaliśmy jako grupa, bardzo dobrze się znaliśmy, więc te wszystkie wyjazdy na mecze, oprócz tego, że byliśmy kolegami z drużyny, byliśmy też przyjaciółmi, byliśmy fajnymi chłopakami, którzy się po prostu również lubią, oprócz tego, że grają w jednej drużynie. Oczywiście były i jak zawsze są, zdarzają się jakieś niesnaski, ale to był taki chyba pierwszy mój krok w poważną piłkę, chociaż z tego jeszcze wtedy nie zdawałem sobie sprawy, bo to była szósta klasa szkoły podstawowej.
Czy miał pan jakieś rytuały przedmeczowe?
Tak, zawsze zakładałem pierwszego prawego buta i prawą rękawicę. I robiłem tak przez całe życie i nigdy tego nie zmieniałem.
W Ekstraklasie zadebiutował pan w sezonie 1992-1993 w przegranym meczu 0-3 z Ruchem Chorzów. Jak ocenia pan swój debiut z pana perspektywy?
Wiesz co, to była nietypowa sytuacja, bo ja ten mecz zacząłem na ławce rezerwowych i do przerwy przegrywaliśmy 0-3 i pamiętam, jak nagle trener Romuald Szukiełowicz mówi do mnie: Radek, grzej się, wchodzisz. I byłem w szoku, bo ogólnie bramkarzy się w czasie meczu nie zmienia, więc wpuścił mnie na drugą połowę właśnie w tym wspomnianym meczu z Ruchem. My wtedy byliśmy beniaminkiem, więc to było dla nas duże wyzwanie. No a ja jeszcze wtedy w Ekstraklasie nie grałem i wchodząc na boisko, mecz zakończył się wynikiem 0-3, co znaczy, że nie wpuściłem już żadnej bramki. To był nawet mój niezły <laughs> występ, kilka sytuacji obroniłem. Wcześniej miałem okazję pokazać się szczecińskim kibicom Pogoni na Twardowskiego w meczu pucharowym z Jagiellonią. I jako że byłem wychowankiem, jako że byłem ze Szczecina, mieszkałem na osiedlu Słonecznym, to kibice bardzo dobrze mnie przyjęli. No bo zawsze jest tak, jeżeli wiesz, że to jest wychowanek, to jest chłopak z twojego miasta, to zawsze jednak kibice ciepło przyjmują takiego zawodnika, dając mu duże wsparcie. No i ten mecz wspomniany z Ruchem Chorzów, tak jak powiedziałem, przegraliśmy 0-3, ale ja na tyle dobrze zagrałem w tym spotkaniu, że później już przez całą rundę byłem bramkarzem numer 1 w Pogoni i można powiedzieć, tak zaczęły spełniać się moje marzenia.
Dla Pogoni zagrał pan ponad 250 spotkań, a później wyjechał pan za granicę, na przykład do Ligi Greckiej, Izraelskiej i tureckiej.
I tureckiej.
Czy mógłby pan porównać te trzy ligi do naszej ekstraklasy?
Wiesz co, te ligi, jeżeli chodzi o samo porównanie ich do siebie, to jest to, że w każdej z tych lig kibice są fanatyczni. W Turcji, w Grecji, również w Izraelu. Można powiedzieć, że w tych krajach futbol to coś więcej niż tylko sport. Nawet bym określił, że może jak religia w Turcji czy w Grecji to było w ogóle szaleństwo. Natomiast pamiętam, że jak wyjechałem do Ligi Tureckiej, ona była bardzo, bardzo szybka, bardzo dynamiczna, że mniej wagi przywiązywało się do założeń taktycznych, a po prostu każda z drużyn chciała atakować. Obrońcy, wszyscy czasami to byłem przerażony, że wszyscy nasi zawodnicy albo większość biegną pod bramkę rywala, chcąc strzelić bramkę, więc te mecze były takie, jak to się mówi dzisiaj, polegające na fazach przejściowych. Raz bronimy, a za chwilę już atakujemy i znowu musimy przejść do obrony, po czym znowu atakować. I taka wdzięczna liga dla bramkarza. Dużo miałem tam pracy, grałem w Goztepe Izmir, z tych klubów, które grałem później, bo grałem jeszcze w PAOK-u Saloniki w Grecji, grałem też w Ashdod w Izraelu, czy jeszcze wróciłem do Turcji, do Bursaspor. To ten mój pierwszy rok był chyba najbardziej udany, to był rok przed Mistrzostwami Świata. Świetną mieliśmy drużynę, bardzo dobrego trenera jako Beniaminek, wtedy pamiętam, zajęliśmy chyba 6. czy 7. miejsce, a byliśmy skazywani na spadek z tej ligi, bo nawet pytałem się jednego z moich starszych kolegów przed sezonem, powiedział do mnie już w Turcji, że no trudno będzie się utrzymać, a jednak nam się udało. Czy to była liga mocniejsza? No na pewno, jeżeli chodzi o takie topowe zespoły, tak, bo tam było Besiktas, Fenerbahce, Galatasaray, Trabzonspor, więc to są kluby, które grały od lat w pucharach. Więc można powiedzieć, że te drużyny przewyższały zdecydowanie poziom naszej ekstraklasy. No i też atmosfera na trybunach była niewiarygodnie gorąca, nawet czasami niebezpieczna, bo dochodziło do momentów, kiedy robiliśmy zmiany i policja musiała z tarczami zawodnika rezerwowego, który już schodził w zasadzie na ławkę rezerwowych, odprowadzać, bo rzucano w niego monetami i kluczami, więc tam się działo bardzo dużo. Podobnie zresztą w Grecji, kiedy byłem piłkarzem PAOK-u Saloniki, no tam dochodziło do też dużego szaleństwa na trybunach, kiedy graliśmy z Panathinaikosem albo z Olympiakosem Pireus, to dochodziło do awantur, bijatyk, przerywania meczu. Pierwszy raz widziałem sędziego, który dostał uderzony butelką chyba, czy czymś, czy jakimś kamieniem w głowę właśnie w PAOK-u, w Grecji, kiedy graliśmy z Olympiakosem. Mecz został przerwany na chyba 40 minut, ale sędzia wrócił na linię, bo groziło totalną zadymą, więc to były takie, to jest taki trochę folklor tej greckiej piłki. Nie wiem, czy on jest do dzisiaj, ale wtedy tak był. Pamiętam też, jak przegraliśmy mecz z jedną ze słabszych drużyn u siebie w Salonikach i siedzieliśmy chyba do, nie wiem, w pół do pierwszej czy do pierwszej w nocy w szatni, bo kilka tysięcy kibiców pod szatnią czekało na nas, żeby wyrazić swoją dezaprobatę, więc na pewno różnica jest taka, że tamci kibice no, są strasznie, strasznie szaleni. Natomiast to wszystko jest do momentu kolejnego wygranego meczu. Wtedy, kiedy wygrywasz mecze, to znowu wszystko wraca do normy, jak to się mówi, I kibice wyrażają swoją sympatię, swój zachwyt, nie wiem, zapraszają cię, na przykład szefowie restauracji wychodzą, zapraszają ciebie, możesz przychodzić, jeść ile chcesz, twoi przyjaciele również i zawsze jest rachunek otwarty, czy nawet zdarzało nam się, kiedy szliśmy po mieście, a jakiś właściciel sklepu wychodził i prosił, żebyśmy sobie coś wybrali u niego w sklepie, bo to będzie dla niego duża rzecz, bo jest kibicem Goztepe Izmir, także tam podejście do piłki naprawdę jest bardzo fanatyczne.
Największy sukces w pana karierze odniósł pan po powrocie do Polski dla Wielkiej Wisły Kraków, a mianowicie zdobył pan 2 Mistrzostwa Polski. Jak ocenia pan tamtą drużynę?
No to była świetna drużyna ze świetnym trenerem. Myślę, że no wtedy nazywano nas tak Galacticos, jak na polskie warunki i myślę, że jest w tym dużo prawdy. Wspaniali napastnicy Tomek Frankowski, Maciek Żurawski, Mirek Szymkowiak w pomocy, Kalu Uche, Mauro Cantoro, czy cała nasza linia obrony to byli reprezentanci Polski, Tomek Kłos, Arek Głowacki, Marcin Baszczyński, Maciej Stolarczyk, później Mijajlowicz, obrońca z Serbii przyszedł, więc naprawdę mieliśmy świetną drużynę. Ja pamiętam, że jak przyszedłem do Wisły Kraków, to my przez półtorej roku nie przegraliśmy meczu w Ekstraklasie, czyli jeden sezon i jeszcze połowę kolejnego, co dzisiaj się już nie zdarza. I ja myślę, że w ogóle dzisiaj trudno byłoby stworzyć taką drużynę, jaką wtedy stworzył prezes, pan właściciel klubu Bogusław Cupiał, wykupując z klubów Ekstraklasy najlepszych zawodników. Więc to była duża przyjemność, bo poziom na treningach był bardzo wysoki. Zdobywaliśmy 2 mistrzostwa Polski pod rząd. W trzecim moim roku w Wiśle zdobyliśmy wicemistrzostwo. Przegraliśmy wtedy, pamiętam, walkę o tytuł z Legią Warszawa. Ale tak, to był bardzo przyjemny okres mojej kariery. No i Henryk Kasperczak, wtedy pracowałem z nim pierwszy raz i do dzisiaj się bardzo dziwię, jak tak dobry szkoleniowiec nie został wybrany na selekcjonera reprezentacji Polski. No ale mieliśmy tam dużo dobrych trenerów, był też Jerzy Engel, z którym pracowałem.
Ale chyba Franciszek Smuda został wybrany, tak?
Tak, ale ja nie pracowałem z Franciszkiem Smudą, bo on pracował wcześniej, natomiast z tymi zawodnikami, z którymi tam grałem, to naprawdę była duża przyjemność i jedyne, co nam nie wyszło, to awans do Ligi Mistrzów.
Wiem, tak.
No, byliśmy bardzo blisko, ale niestety się nie udało.
Zadałem to pytanie panu Kamilowi Kosowskiemu, czyli też byłemu piłkarzowi tamtej Wisły Kraków. No i muszę teraz panu zadać, czego zabrakło Wiśle, aby awansować do upragnionej Ligi Mistrzów lub chociaż Ligi Europy?
Wiesz co, Ligi Mistrzów przede wszystkim, bo my byliśmy bardzo blisko, grając z Panathinaikosem w Atenach. U siebie wygraliśmy 3-1, na wyjeździe przegrywaliśmy 1-3 w regulaminowym czasie i po dogrywce przegraliśmy 1-4, ale grając już w 10, ponieważ Radek Sobolewski dostał czerwoną kartkę. Mieliśmy kilka sytuacji, których nie wykorzystaliśmy. Później w dogrywce ja popełniłem błąd i straciliśmy gola. Natomiast wtedy już byliśmy bez Maćka Żurawskiego. Myślę, że czasami jakby ten jeden transfer został przeprowadzony trochę później, to może by nam się udało, ale myślę, że też wtedy po prostu Wisła trafiała na silnych rywali, tak jak mówiłem, Real Madryt, z którym się mierzyliśmy i to taki prawdziwy Galacticos z Beckhamem, Zidanem, Figo, Roberto Carlosem, Raulem, Casillasem, naszpikowany naprawdę Ronaldo, świetnymi piłkarzami. Później Wisła trafiła na Barcelonę i tak dalej, więc no niestety to jest taka była pozycja polskiej piłki, że trzeba było przejść tych najlepszych, ale z tym Panathinaikosem wtedy naprawdę było bardzo, bardzo blisko. No niestety jakieś takie nasze indywidualne błędy spowodowały, że nie awansowaliśmy, a myślę, że to była taki dobry, dobry moment na start, bo gdybyśmy awansowali do tej Ligi Mistrzów, to wtedy może sam klub czy polska piłka w rankingu byłaby wyżej i łatwiej byłoby do niej awansować, więc naprawdę bardzo wtedy byliśmy rozgoryczeni, że nam się nie udało. To chyba jest w ogóle jedna z największych porażek w mojej sportowej karierze, właśnie ten dwumecz z Panathinaikosem i to, że nie udało się awansować do Ligi Mistrzów. A przyczyny są różne, tak jak powiedziałem, w danym momencie tutaj ja popełniłem błąd przy czwartej bramce, mieliśmy kilka sytuacji też, których nie wykorzystaliśmy. Wtedy graliśmy już bez Maćka Żurawskiego, szkoda, który odszedł chyba do Celticu, a on był naszym najlepszym napastnikiem, więc tak można powiedzieć, że były różne tego przyczyny. A powiedz, co powiedział Kamil Kosowski? <laughs> Jak on to zdiagnozował?
Nie chcę panu spoilerować, zachęcam do obejrzenia.
Okej, obejrzę, dobra, obejrzę.
Teraz dwa pytania o kadrę. Zagrał pan w reprezentacji łącznie 7 spotkań, w tym te najważniejsze przeciwko USA na Mundialu 2002 w Korei. Jak wyglądało to spotkanie z pana perspektywy?
To spotkanie było dość niespodziewane w przebiegu, no bo generalnie Jerzy Engel, nasz selekcjoner, jako że był to ostatni mecz, a dwa pierwsze przegraliśmy, zmienił chyba 95% składu i myślę, że sami Amerykanie byli zaskoczeni, że już w 10. chyba minucie przegrywali 0-2. Więc my zaczęliśmy ten mecz z taką dużą wolą odreagowania tego, co się działo wcześniej, ale też dania naszym kibicom jakichś momentów radości na tym mundialu. Więc akurat mecz się tak ułożył, że zagraliśmy na tyle skutecznie, że nasze dwie pierwsze, czy dwie, trzy pierwsze akcje zakończyły się strzeleniem dwóch bramek, więc to super przeżycie, bo ten mecz wygraliśmy. Można powiedzieć, że jeżeli jesteś piłkarzem, to zawsze marzysz o tym, żeby zagrać na Mistrzostwach Świata. No szkoda, że ten mecz nie dał nam awansu i że to nie był mecz jakiś decydujący. No niemniej jednak zawsze w historii, w CV każdy z nas, który wtedy grał, na pewno mile wspomina to spotkanie. Natomiast no, ogólnie całe mistrzostwa no, czuliśmy rozczarowanie, bo jednak takie założenie było, takie oczekiwania w kraju i my również chcieliśmy z tej grupy wyjść. Graliśmy wtedy z Portugalią, ze Stanami Zjednoczonymi i z Koreą, gospodarzem. I generalnie wydawało nam się, że no, będzie ciężko z Koreą, bo z gospodarzami zawsze ciężko się gra, natomiast sądziliśmy, że no my i Portugalia być może przejdziemy do następnej rundy. Okazało się, że Portugalia i Polska pojechały do domu, a Amerykanie właśnie z Koreańczykami dalej awansowali, ale samo przeżycie, jeżeli chodzi o wspomnienia, być uczestnikiem mundialu, to jest coś, czego się nie zapomina, tak? Że to jest taka moja karta mojej piłkarskiej historii, jedna z bardziej kolorowych, tym bardziej, że to był wygrany mecz. I miło było, pamiętam wtedy, kiedy gdzieś tam po części mogliśmy osłodzić, tak jak powiedziałem, tą daleką podróż naszym kibicom, którzy po tym meczu gdzieś tam świętowali. Pamiętam, że rzuciliśmy im koszulki. Przepraszam, bo znowu ktoś do mnie dzwoni.
Nie, rozumiem.
Tak, także no, ogólnie to jest coś, czego się nie zapomina. Ja pamiętam, jak przyjechaliśmy do Korei i oglądałem pierwsze mecze, tam Brazylia z kimś grała, a my dopiero graliśmy chyba w piąty dzień turnieju, to pomyślałem sobie, fajnie, że tu jestem. I przypomniałem sobie, jak w 82 oglądałem Mistrzostwa Świata w Hiszpanii z rodzicami, kiedy miałem wtedy 10 lat, to nie spodziewałem się, że kiedyś będę miał również przyjemność i okazję zagrać na tak wielkim turnieju.
Dlaczego reprezentacja prowadzona przez trenera Jerzego Engela nie awansowała do następnej rundy Mistrzostw Świata, a tak jak już wcześniej powiedział, Polska miała wtedy przeciwników Koreę Południową, Portugalię i USA.
To trudno mi powiedzieć, bo tak naprawdę to nie było jakiegoś takiego jednego prostego powodu. Na pewno była bardzo duża presja. Myślę, że z tą Koreą zagraliśmy trochę poniżej swoich możliwości, chociaż wydawało mi się, że Koreańczycy są również bardzo zdenerwowani, bo jak oglądaliśmy ich mecze sparingowe z Turcją i z Anglią, to grali naprawdę świetnie. Myślę, że w Polsce po prostu Korea wtedy była niedoceniana, a z tego co pamiętam, to później eliminowała kolejne kraje i doszła chyba aż do ćwierćfinału. No i później mecz z Portugalią ze świetnym Figo i przede wszystkim Paulistą, który strzelił nam chyba, nie wiem, 3 bramki, więc to był taki mecz decydujący. No, generalnie no, szkoda tego meczu z Portugalią, bo myślę, że, przepraszam, z Koreą, bo tutaj to my w pierwszej połowie mieliśmy nasze sytuacje. Gdybyśmy je wykorzystali, to zdobywając chociażby punkt, nasza sytuacja w kontekście tego, co nas czeka dalej, może byłaby inna. Natomiast, no, tak jak mówię, w pierwszych dwóch meczach straciliśmy 6 bramek, nie strzelając żadnej, więc no, ciężko jest o awans wtedy, kiedy nie strzela się bramek, a wtedy, kiedy rywale nami strzelają. Ale tak jak powiedziałem, no mieliśmy swoje sytuacje, bo nawet ta porażka 0-4, sam wynik no, mówi, że była to miazga, ale generalnie to był taki mecz na początku, chyba w pierwszej połowie w miarę wyrównany, ale my po prostu nie potrafiliśmy wykorzystać swoich sytuacji, więc w konsekwencji przegraliśmy aż 0-4. No i tak jak powiedziałem, się okazuje, że Portugalczycy również nie dali rady, więc myślę, że ta grupa była zdecydowanie silniejsza w praktyce niż wtedy, kiedy nasze szanse na awans, bo Amerykanie naprawdę też wychodząc z grupy chyba później wyeliminowali Meksyk, więc oni też nieźle się prezentowali, byli szybcy, dynamiczni i po prostu też niedoceniani, więc może nie tyle przez nas, no bo jeżeli jesteś sportowcem i wychodzisz na mecz ze swoim rywalem, to zawsze musisz mieć tą dozę szacunku i nie możesz ulegać jakiejś arogancji, prawda, żeby jednak doceniać przeciwnika, ale też znać swoją wartość. Natomiast no, ten pierwszy mecz z Koreą 0-2 trochę chyba postawił nas w takiej sytuacji, że później już ciężko było to odwrócić. A ten mecz naprawdę wcale nie musieliśmy przegrać, ale dzisiaj to jest po prostu gdybanie. Wygrywa ten, kto strzela bramki. Oni strzelili nam dwie, więc można powiedzieć, że byli od nas po prostu lepsi.
Czy ma pan jakieś inne pasje, o których ludzie nie wiedzą? Oprócz piłki nożnej?
Wiesz co, generalnie lubię podróżować. Ja nie wiem, czy można to nazwać pasją, chociaż chyba tak, bo ja pamiętam, że od 15 roku życia grałem w reprezentacji juniorów, później do lat 16, 17, 18, 20, 21, więc to były takie czasy, kiedy tak normalnie nie można sobie było wyjeżdżać, więc ja od lat uwielbiałem podróżować. Uważałem, że w ogóle jest bardzo dużo prawdy w stwierdzeniu, że podróże kształcą. I uwielbiałem wyjeżdżać i do tej pory tą pasję dzielę ze swoją żoną, z naszymi dziećmi. Oni też lubią podróżować, więc wtedy, kiedy nam pozwala na to praca, staramy się poznawać fajne miejsca na świecie. Ja pamiętam, słuchaj, jak byłem w liceum już wtedy, a były to czasy, kiedy nasze paszporty były w Centralnym Ośrodku Sportu, więc nie mieliśmy paszportów w domu jeszcze w podstawówce. Pamiętam również, jak wyjeżdżałem na jakieś mecze, tak samo jak w liceum jeździliśmy na turnieje do Izraela czy do Malezji, do Singapuru, to jak wracałem do szkoły, to pani prosiła mnie na przykład, żebym na lekcji geografii opowiedział, jak jest w Singapurze albo w Kuala Lumpur w Malezji, więc to były takie czasy, których ciężko dzisiaj, które dzisiaj jak się zastanowimy, to ciężko pomyśleć, że naprawdę tak było, że Polska była w ustroju komunistycznym, co po prostu uniemożliwiało nam jakikolwiek wolny ruch po świecie. Więc no, ci, którzy byli sportowcami, nie wiem, ci, którzy mieli takie zawody, że mogli wyjeżdżać za granicę, to były naprawdę jednostki, więc dlatego też w szkole mogłem się podzielić z tym z moimi kolegami, koleżankami, czy właśnie nawet z nauczycielami właśnie, co spotykało nas, jak wygląda świat, jak wyglądają kraje, bo to aż dzisiaj trudno naprawdę pomyśleć o tym, że mogliśmy żyć w takim zamknięciu, ale kiedyś taki był świat niestety, więc ta piłka dała mi, otworzyła mi perspektywy właśnie takiego poznania szerszego świata i naprawdę na różnych kontynentach. I to jest taka moja pasja, którą dzielę również. Bardzo lubię muzykę. Muzyka rockowa to była zawsze moja pasja. Ja uwielbiałem, nawet miałem taką historię i przygodę grania w zespole The Trash na gitarze w zespole rockowym. Krótka co prawda, niemniej jednak spowodowana moją pasją i chęciami i przyjaciółmi, z którymi stworzyliśmy, uznanymi muzykami z naszego kraju, tą kapelę, więc muzyki rockowej słuchałem od zawsze i słucham jej do dzisiaj. I muszę ci powiedzieć, że nawet nie To jest, ja jestem z racji tego, że z innego pokolenia to muzyka, która dzisiaj powstaje, młodych ludzi nie za bardzo do mnie trafia, chyba przez to, że wychowałem się na takiej muzyce, która określana była jakimś takim wentylem bezpieczeństwa, wentylem wolności, swobody, właśnie to była muzyka rockowa. I nawet czasami takie polityczne teksty, które pisał Andrzej Mogielnicki dla Lady Pank, czy później Dżem, Republika, Ira, zespoły te, których słucham do dzisiaj, chodzę na ich koncerty, więc to mi pozostało. Ale też Guns N' Roses, AC/DC, wiesz, to też były kapele, które uwielbiałem i do dzisiaj uwielbiam, więc można powiedzieć, że ten mój gatunek muzyczny z zamiłowania, jeżeli chodzi o moją pasję, pozostał cały czas ten sam. A poza tym to jak jesteś piłkarzem, to trochę nie masz czasu na rozwijanie swoich innych pasji. To są takie, wiesz, przelotne przygody. Czasami pograłem w tenisa, czasami w golfa, czasami robiłem różne inne rzeczy, natomiast tak naprawdę prawdziwymi moimi pasjami w życiu to był sport, muzyka i podróże.
Też bardzo lubię podróżować.
No, bo to jest to bardzo, myślę, że otwiera perspektywy. Ja się cieszę, że mamy dzisiaj takie czasy, że możemy jeździć po całym świecie, że jesteśmy w Unii Europejskiej i jesteśmy krajem, który bardzo mocno się rozwija.
Co najczęściej myślą o panu ludzie, a nie jest to prawdą?
To czasami jak spotykałem się z ludźmi, mówili mi, myśleliśmy, że jesteś inny, w podtekście zarozumiały. <laughs> I jak z kimś rozmawiałem normalnie, swobodnie, to mówili, wiesz co, naprawdę nie wiedzieliśmy, że jesteś normalny taki, a wydawało nam się, że jesteś właśnie kimś innym, czyli tak jak powiedziałem. Nie wiem, skąd to się brało, ale takich opinii usłyszałem o sobie kilkanaście razy, więc może sprawiam, nie wiem, albo sprawiałem wrażenie kogoś zarozumiałego, co nie było zgodne z prawdą, bo nigdy taki nie byłem. Więc tak, to jest to.
Ostatnie pytanie. Jakie ma pan plany zawodowe na przyszłość?
Ja pracuję teraz w przeglądzie sportowym w Onecie, więc na przykład teraz jestem w trakcie nagrywania mojego trzeciego sezonu Cały ten Majdan. To jest podcast, który nagrywam dla Onetu. Nagrałem już odcinek, no nie wiem, chociaż mogę powiedzieć chyba z Jankiem Borysewiczem, z Michel Moron, a także z Łukaszem Czepielą, to jest polski pilot latający dla Red Bulla, mistrz świata. Właśnie przygotowuję się do rozmowy z Kubą Błaszczykowskim i mam jeszcze kilka innych ciekawych pomysłów na nagranie. 8 zawsze rozmów nagrywam w każdym sezonie. Więc to mnie teraz zajmuje. Oczywiście mamy też, jako że jestem w przeglądzie sportowym, ale dla Onetu robimy programy wideo, więc robimy cykl programów Przegląd Ligowy, więc do tego zawsze się przygotowuję, omawiając każdą kolejkę ligową naszej Ekstraklasy, ale też rozmawiamy o naszej reprezentacji, więc można powiedzieć, że jestem takim ekspertem teraz internetowym, no powiedzmy jak telewizyjnym można to określić, bo dzisiaj wiadomo, że w internecie Programy są bardzo podobne jak te, które puszczane są w telewizji, więc tak naprawdę swoją przyszłość, swoje plany jak najbardziej wiążę z Onetem, z moimi indywidualnymi projektami, jeżeli chodzi o jakieś programy właśnie dla Onetu, ale też tymi, które robimy cyklicznie, takie jak przegląd ligowy, więc cały czas chciałbym zostać przy piłce nożnej. To jest bardzo, wiesz, ciekawa historia, jak sam wiesz, dużo ciekawych rzeczy można o niej powiedzieć, tym bardziej, że piłka nożna cały czas się rozwija, cały czas przychodzą nowi trenerzy, nowa myśl taktyczna, nowi piłkarze, nowe gwiazdy, nawet same rozgrywki się zmieniają, tak jak ostatnio europejskie puchary, jest faza ligowa Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji, więc cieszę też się, że nasze drużyny coraz lepiej sobie radzą w pucharach i mam taką nadzieję, że w ciągu następnych 3 lat jakaś z naszych drużyn zagra w końcu w upragnionej Lidze Mistrzów poprzez ranking, który da nam Liga Konferencji, więc całe moje życie jest, jeżeli chodzi o tą perspektywę zawodową, sfokusowane na futbolu, ale też na tych podcastach, bo tam akurat jest bardziej lifestyle.
Tak jest.
Tam nie robię tylko i wyłącznie rozmów ze sportowcami. Z dużą przyjemnością czasami rozmawiam właśnie z osobami, które zaistniały, które odnosiły wielki sukces w innych dziedzinach. Tak jak powiedziałem, Janek Borysewicz, legenda rocka, legenda Lady Pank, właśnie powstaje o nim film, bardzo się cieszę. Czy właśnie Michel Moron, który jest mistrzem kuchni. W ogóle lubię w tym swoim programie, wiesz, i taką mam też ideę i taki mam cel, żeby rozmawiać z ludźmi, którzy coś osiągnęli, którzy mają coś fajnego do przekazania, nawet jeżeli chodzi o wartości, jak do tego dojść, to trzeba od siebie dać, bo myślę, że to jest bardzo ważne. Myślę, że dzisiaj jesteśmy w dobie internetu, że bardzo dużo jest takich treści, których nie chciałbym pokazać swojemu synowi, albo nie chciałbym, żeby on je oglądał, ale niestety dzisiaj się gloryfikuje czasami głupotę, czasami chamstwo, bo to jest ciekawe, to jest klikalne i wiele, nie wiem, czy stron, portali, czy programów YouTube'owych opiera się o takich ludzi, którzy po prostu wzbudzają sensację, a ja postanowiłem iść zupełnie w innym kierunku. Dla mnie sensacje wzbudzają ludzie, którzy coś w życiu osiągnęli, a też mają swój kręgosłup moralny, jak to się mówi, i ich historia jest warta tego, żeby o niej opowiedzieć.
To ja bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję Ci również, życzę Ci wszystkiego dobrego, tak jak powiedziałem, kolejnych udanych rozmów. No i co, i do zobaczenia. Jak się spotkamy, to załatwimy naszą sprawę, o której rozmawialiśmy wcześniej.
To bardzo miło i też dziękuję. Was, widzowie, jeszcze raz zachęcam do subskrypcji na kanale, bo bardzo chciałbym dobić 5000 widzów i zostawienia łapki w górę pod tym wywiadem. Powodzenia w wywiadzie z Kubą Błaszczykowskim.
Dziękuję bardzo. Ja Tobie również w kolejnych wywiadach.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję.